Aleksander Fredro.
Sowa. Głupie wszystkie ptaki, rzekła sowa. Na te słowa jaki taki dalej w krzaki. Miłość własną ma i ptak. Ale śmielszy stary szpak gwiźnie, skoczy jej przed oczy i zapyta jej mość pani, z jakich przyczyn wszystkich gani. Boście ślepi. Bośmy ślepi, a któż widzi lepiej? Ja, bo bez słońca pomocy widzę w nocy. Na to odrzekł stary szpak. Widzieć zawsze wszystkim wspak to nie chluba, sowo luba. Możeś mądra, niech tak będzie, lecz twą mądrość kryje cień, a tymczasem słychać wszędzie każda sowa głupia w dzień. Wiatr i noc. Czemu ty szumisz? Noc się wiatru pyta. Czemu? Bo żyję, dymę sobie i kwita. Odpowiedział wiatr burzliwie, ale tobie ja raczej się dziwię. Zimno czy ciepło, słota czy pogoda, ty wciąż milczysz. Śpisz jak kłoda. Noc mu na to. Jesteś w błędzie zupełnie w tym względzie, bo kto milczy, nie śpi wcale, ale raczej czuwa stale. Tego, który działa w ciszy, głupiec nigdy nie dosłyszy. A z twojego szumu ni pomocy, ni rozumu. I jak świat światem, a wszędzie wiatr wiatrem tylko będzie.